Heja, dzisiaj właśnie będzie filmik z Cleverbotem. Yy, więc zaczynajmy. Więc pytałam się Was na Facebooku yy, i będę rozmawiać tak, że tak. Wiem, że to jest mały ekran, ale musiałam, tak nie będę takiego wielkiego dawać, yy, więc tak. <clears throat> Więc damy Heja Polska. Czemu raz jesteś Dominiką, a raz Kubą? What? Gosia, a ty? Mam na imię Remek. O, tak. Ja tak dam... Y, nie Remek, tylko żuraw. Jak pamiętacie z jakiegoś tam filmiku czy coś. Jak wiecie, to proszę mi pisać innym, to same się kapną. Nie jestem żyra. Ej, tu kurde się skapną. Jo. Dobra. Może znasz tą stronę? <laughs> Ja. Ok. <laughs> Polska, kurde. Tak, Polska najlepsza. Chyba w piciu. A w czym jeszcze? Ja przepraszam, że ja tak nic nie mówię, ale... A jesteś chłopakiem? Nie. A dziewczyną? Tak. Ja cię, co mi się dzieje? Czekajcie, czekajcie, bo mi się coś robi. Ty jesteś dziewczyną. Tak. Toż... A masz... By... Coś w ogóle... Tak, a ty? Tak. Chłopak. Nie, dziewczyna. Szukaj na F P Gosia Targ. A masz dziew...
Czekajcie. Tam gdzie ty? Nam Małopolsce? Nadal. A miejscowość Podkarpacie. Czekajcie. Jasna. Góra w słońcu. Nie. A gdzie? Już cztery minuty. Gdzie chcesz? W domu. Ja. O, wiem co ja się spytam. Nie, nie. To lubię ziemniaki? Ziemniaczki. Ja, ja nie lubię. Tylko tłuczone lubię. A wódkę? A wódkę poroz... Nie. Nie, nie. Jak chcesz ze mną rozmawiać, to nie. Ja chcę z... To idź. Papa, kurde. Pa, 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 pa. Papuga. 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 Pa, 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 pa. Trzy. Pa, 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 pa. Para. Wiem. <laughs> Ok, ale gdzie mieszkasz? W domu. W jakim mieście? Krosno. Jezu. To nie jest miasto, ale coś. To trochę za daleko. A gdzie? A gdzie mieszkasz? Dobrze? Tak. A gdzie mieszkasz? W Polsce. Dobra. Jutro masz... Dobra, pak. Ja. Masz kota w głowie? <laughs> Mieszkam w Anglii.
Ile masz lat? Myszy lat. Jesteś dziewczyną. Tak. Tutaj, patrzcie. Sims. Jak się nazywasz? Gosia. Hej Gosia. Hej Remek. Hej. Hej. Jesteś chłopakiem? Nie. A jesteś pra- prawiczkiem? A jesteś rękawiczką? Pozwiedź, pozwiedź się do sądu. Tak. Ja. He, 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 bo chcę być twoim wrogiem. What the fuck? Chcę cię pocałować. Dobra. Kiedy? Nie wiem. A ja wiem, dlaczego nie lubisz marchewki. To dlaczego? Jezu, bo nie jesteś człowiekiem. Nie jestem myszką, któ- która poszła do rzeki, do rzeki i się utopiła i znalazła, znalazła się w Nibelandii. Rzeki się, kurde, takie. Dobra, będzie. Jestem, nie, ale ja jestem. Ok. Gdzie mieszkasz? W Potoku. W Morzu Bałtyckim normalnie. Ja też, a w jakim mieście? Krosno, Jelenicze, Potakówka, Łówka. To, to dlatego ode mnie. Ode mnie. Gdzie jest? Gdzie jest Ewa?
Na ziemi. W Dobra, już papa, bo mam dziewięć minut. Pa, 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 pa.